Siemanko, widzowie, ten to ja i dzisiaj nagrywamy sobie Brawl Stars. Tutaj będzie leciało gameplay, będzie leciało na ekranie. No i nagramy. No i dla mnie. No i nagram, no i ja gram gierkę. O, zaczynamy! Let's go. Widzowie, czemu nie nagrywam? Odpowiedź prosta, widzowie. Brawl Stars, Brawl Stars mi się nudził. Ta, nie gra ja, ta, to raz, to raz nie gram tą grę, tą grę tej gry. Niektórzy youtuberzy, ty Hauter, Hauter już nie nagrywa. I te Palion nagrywał, i te brał Berża, widzowie, ale ten nie nagrywa. No to nagrywa sobie Minecrafta, widzowie. No i tyle. Chyba ale tej te Berża, widzowie, ale nie na dużo. Chyba najmował się Minecraftem, a nie Brawl Starsem. No i jeszcze. A dlaczego Dania nie nagrywa też? Niechęty, ale kiedy będzie blągatka, youtuberzy coraz mniej. Wyświetlenia o youtuberów tej Matimo, ty Olo Pomidoro są bardzo słabe. Utorim te słabe wyświetlenia chyba po kilka setek wyświetleń. Dlatego były słabe. Panda Gaming te też średnio może być, no to no to Brawl Stars się nudził. Po drugie, temu nie nagrywałem. Ty, a ja robię day, widzowie. Robię day u G K, no robię day, będę maraton G K, no i będę robił heteki, widzowie. Jaka heteki o Brawl Talkach, ty to jest popierdolone. Ty to Niepoświerdzone! Nie, ja żartowałem, niepoświerdzone nie nagrywam. Widzowie, ale jeszcze ja podstawy, ja, no, ja lubię, że ja lubię eventy. Nikt nie nagrywał. Potem te, ty Brawl Stars table? Oczywiście nie, nie. Widzowie, są o wiele gorsze wyświetlenia, wyniki, wyniki o, na liście youtuberów. Ty o Meksyku, ty Europie? Nucho, nucho, dety. Nucho, po halte temu nie nagrywałem, no to jest post. No to, no to, no to był ten okres, widzowie, powiem. Szkoła. Jedy Polski nie dręczy cały czas. Widzowie, o nie honta. Ty, dnia, widzowie, nie kupił jedy Polski. No i tyle. Piątą rzecz. No, powiem wam. Widzowie, nie jestem oszutem, ty, ty starze, ty to, to, to krzyczny widzowie. Mieliśmy wybane uno, mówiłem, to jest tragi-, tragedia. I widzowie, nic ciekawego. Potulka, potulka, potulka. No i do konta Marta. Hmm. Hełta też. Ty będę nagrywał mity? Oczywiście nie! Ja nie będę nagrywał żadnych mitów, widzowie. Po pierwsze, ja nie chcę nagrywać mity. Po, po drugie, nie chcę nagrywać jeden do jeden o innych youtuberów. No chyba o Tori. Tori te nagrywa podglądy mitów. Tymi potwierdzony, tymi obalony. Od tak ty ja podrzucę do nagrywania.
To jest pytanie bardzo trudne, trudno się robić kehnom. Wygląda się coraz gorzej, ale ten, ta aktualizacja nie pomagała. Minął wyświetlenia na YouTube'a. Może ta aktualizacja będzie super widzowie, no to coraz gorzej widzę tą grę. Widzę tą grę. Po to robi gorsze aktualizacje. I trady, a, i tradycyjne aktualizacje. To jest ostatnia szansa tej gry. Klient nie nie nie. To był największy troll historii. Mieliśmy monet, mieliśmy jedną monetę tragedia i dał się naraz. Chyba to chyba. No bloko, blotok, może być super, ale nie wiemy. Ale niedługo będą nowe rankedy, no i znowu będzie brąz jeden. Każdemu resetuje rankedy, ale mamy pierwszego gracza Polsce, widzowie. Mówiłem wam, że mam niedługo e-porty widzowie, niedługo i porty widzowie, może będzie super. Gdyby wam się podobało, zostawcie lajka. No i to będzie super. No i trzymajcie się, pa!